Ogień. To coś więcej niż tylko światło i ciepło. To symbol przetrwania. Na łonie natury ogień może oznaczać różnicę między komfortową nocą a niebezpieczną próbą. Zapewnia ciepło, pozwala ugotować jedzenie, oczyścić wodę i oferuje psychologiczne poczucie bezpieczeństwa. Chociaż współczesne narzędzia, takie jak zapalniczki, są pomocne, umiejętność rozpalenia ognia z naturalnych materiałów jest niezbędna dla każdego miłośnika bushcraftu. Hubka. Tak, dobrze przeczytaliście. Hubka może być zaskakującym, ale skutecznym narzędziem do rozpalania ognia. W połączeniu z tradycyjnymi metodami, takimi jak łuk ogniowy i krzesiwo, techniki te mogą zapewnić cenne umiejętności w każdej sytuacji survivalowej. Nie wszystkie grzyby są sobie równe, jeśli chodzi o rozpalanie ognia. Jednym z najskuteczniejszych jest hubiak pospolity, Fomes fomentarius. Ten zdrewniały grzyb rośnie na martwych lub rozkładających się drzewach, głównie brzozach. Ma charakterystyczny kształt kopyta i może mieć kolor od szarego do brązowego. Aby przygotować hubkę, należy zebrać jej wewnętrzną warstwę. Ta warstwa nazywa się tramą i ma miękką, filcowatą teksturę. Ostrożnie odetnij zewnętrzną skorupę grzyba, aby odsłonić tę wewnętrzną warstwę. Po wydobyciu tramy należy ją dalej przetworzyć, aby stworzyć skuteczny materiał do rozpalania ognia. Przygotowana trama hubki musi zostać zwęglona, aby stworzyć coś, co nazywa się próchnem lub zwęgloną tkaniną. Proces ten jest kluczowy, ponieważ zwęglona hubka jest znacznie bardziej podatna na łapanie iskier niż surowa hubka. Ten zwęglony materiał łatwo łapie iskry i może być użyty do rozpalenia ognia. Wystarczy kilka iskier, aby próchno zaczęło się tlić, co jest pierwszym krokiem do rozpalenia płomienia. Aby zwęglić tramę, można trzymać ją nad płomieniem, pozwalając jej zająć się i tlić. Ważne jest, aby nie spalić hubki całkowicie, ale tylko ją zwęglić, aby była gotowa do łapania iskier. Po zwęgleniu ostrożnie zgaś płomień i przechowuj próchno w suchym pojemniku. Upewnij się, że jest całkowicie suche, ponieważ wilgoć może utrudnić jego zdolność do łapania iskier. Rozpalając ogień z próchna hubki, będziesz potrzebować iskry. Można ją uzyskać za pomocą krzesiwa, które jest tradycyjnym narzędziem do rozpalania ognia. Można ją uzyskać za pomocą krzesiwa, o którym pomówimy później, a nawet uderzając dwa kawałki krzemienia o siebie. Krzemień jest twardym minerałem, który wytwarza iskry, gdy jest uderzany.
Gdy iskra spadnie na próchno, delikatnie dmuchnij na nią, aby pobudzić płomień. Dmuchanie dostarcza tlenu, który jest niezbędny do podtrzymania spalania. Dodaj małe, suche materiały, takie jak kora brzozy lub sucha trawa, aby podtrzymać płomień. Te materiały łatwo się zapalają i pomagają w rozpaleniu większego ognia, stopniowo zwiększając rozmiar paliwa, aż uzyskasz stabilny ogień. Pamiętaj, aby dodawać drewno stopniowo, zaczynając od małych gałązek i przechodząc do większych kawałków, aby ogień mógł się rozwijać. Krzesiwo to niezbędne narzędzie dla każdego miłośnika outdooru. Składa się z utwardzonego stalowego krzesaka i kawałka stali wysokowęglowej. Pocierając je o siebie, wytwarzają iskry wystarczająco gorące, aby zapalić hubkę. Trzymaj krzesiwo mocno w jednej ręce, a krzesak w drugiej. Ustaw krzesak pod kątem około 30 stopni do krzesiwa i zeskrobuj w dół z mocnym naciskiem. Skieruj iskry na przygotowaną hubkę, suchą trawę lub korę brzozy. Gdy hubka złapie iskrę, delikatnie dmuchnij na nią, aby stworzyć płomień. Dodaj małe gałązki i stopniowo zwiększaj rozmiar paliwa w miarę wzrostu ognia. Sekcja piąta. Wykorzystanie słonecznego światła z soczewką. W tej sekcji omówimy, jak można wykorzystać soczewkę do rozpalenia ognia, co może być niezwykle przydatne w sytuacjach awaryjnych. W słoneczne dni soczewka może być użyta do rozpalenia ognia. To prosta, ale skuteczna metoda, która wymaga jedynie odpowiedniego skupienia promieni słonecznych. Lupa to najpopularniejszy rodzaj używanej soczewki, ponieważ jest łatwo dostępna i bardzo skuteczna w skupianiu światła. Ale nawet kawałek zakrzywionego szkła, takiego jak rozbite lustro, może być użyty do tego celu. Lub napełniona wodą butelka może się sprawdzić w nagłych wypadkach. Woda w butelce działa jak soczewka, skupiając promienie słoneczne na małym punkcie. Kluczem jest skupienie światła słonecznego na małym punkcie na hubce. Im mniejszy i jaśniejszy punkt, tym szybciej hubka zacznie się dymić. Trzymaj soczewkę między słońcem a stosem hubki, upewniając się, że promienie słoneczne przechodzą przez środek soczewki. Dostosuj odległość między soczewką a hubką, aż światło słoneczne utworzy mały, jasny punkt. To wymaga trochę cierpliwości, ale jest kluczowe dla sukcesu. Trzymaj soczewkę nieruchomo, aż hubka zacznie się dymić i ostatecznie zapali. To może zająć kilka minut, więc bądź cierpliwy. Podobnie jak w przypadku innych metod, stopniowo dodawaj większe kawałki paliwa, aby rozpalić ogień. Pamiętaj, aby zawsze mieć pod ręką suchą hubkę i małe patyczki, aby podtrzymać płomień.
Sekcja szósta. Opanowanie łuku ogniowego. W tej sekcji nauczymy się, jak skutecznie używać łuku ogniowego do rozpalania ognia w dziczy. Łuk ogniowy to bardziej zaawansowana, ale niezwykle satysfakcjonująca technika rozpalania ognia. Jest to metoda, która wymaga cierpliwości i precyzji, ale nagroda jest tego warta. Polega na wykorzystaniu tarcia do wytwarzania ciepła i ostatecznie zapalenia hubki. Będziesz potrzebował podstawki, świdra, deski ogniowej i łuku. Każdy z tych elementów odgrywa kluczową rolę w procesie. Podstawka może być kawałkiem drewna lub kości z wgłębieniem, które pasuje do górnej części świdra. To właśnie w tym miejscu świder będzie się obracał, generując tarcie. Podstawka może być kawałkiem drewna lub kości z wgłębieniem, które pasuje do górnej części świdra. To właśnie w tym miejscu świder będzie się obracał, generując tarcie. Świder to cieńszy patyk z twardego drewna, który obraca się w podstawce. Ważne jest, aby świder był wykonany z odpowiedniego materiału, aby mógł skutecznie wytwarzać ciepło. Deska ogniowa to płaski kawałek drewna z wyciętym nacięciem w pobliżu krawędzi. Nacięcie to jest kluczowe, ponieważ to właśnie tam będzie gromadził się pył drzewny. Łuk to elastyczna gałąź z naciągniętą cięciwą, taką jak sznurowadło lub paracort. Cięciwa musi być mocna i wytrzymała, aby mogła skutecznie obracać świder. Aby użyć łuku ogniowego, owiń cięciwę łuku wokół świdra. Upewnij się, że jest dobrze napięta, aby świder mógł się swobodnie obracać. Umieść świder w podstawce i dociśnij ręką lub innym kawałkiem drewna. To pomoże utrzymać świder w miejscu podczas obracania. Szybko przesuwaj łuk tam i z powrotem, obracając świder. Ruch ten generuje tarcie, które wytwarza ciepło potrzebne do zapalenia pyłu drzewnego. To tarcie wytworzy drobny pył drzewny, który gromadzi się w nacięciu deski ogniowej. Pył ten jest kluczowy, ponieważ to on zacznie się tlić pod wpływem ciepła. Kontynuuj obracanie, aż pył zacznie się tlić. Gdy zobaczysz dym, to znak, że proces działa. Ostrożnie przenieś tlący się pył do gniazda z hubki i delikatnie dmuchnij na niego, aby stworzyć płomień. Pamiętaj, aby być cierpliwym i delikatnym, aby nie zgasić tlącego się pyłu.
Sekcja siódma. Bezpieczeństwo i odpowiedzialność w posługiwaniu się ogniem. Ogień to potężne narzędzie i ważne jest, aby traktować go z szacunkiem. Zawsze oczyść duży obszar wokół miejsca na ognisko z suchej trawy i śmieci. Miej pod ręką wodę lub piasek, aby całkowicie ugasić ogień. Nigdy nie zostawiaj ognia bez nadzoru i upewnij się, że jest całkowicie zgaszony przed opuszczeniem terenu. Ćwicz te techniki rozpalania ognia w bezpiecznym środowisku, zanim będziesz na nich polegać w sytuacji survivalowej. Pamiętaj, odpowiedzialne obchodzenie się z ogniem jest niezbędne dla Twojego bezpieczeństwa i bezpieczeństwa dzikiej przyrody. Sekcja ósma. Podsumowanie. Poznawanie pierwotnych umiejętności. Nauka rozpalania ognia z naturalnych materiałów łączy nas z naszymi przodkami i dostarcza cennych umiejętności samodzielności. Od unikalnych właściwości hubki po ponadczasowe techniki krzesiwa i łuku ogniowego, te metody przypominają nam o pomysłowości i zaradności ludzi. Podejmij wyzwanie, ćwicz te umiejętności, a będziesz dobrze przygotowany, aby poradzić sobie na łonie natury. Pamiętaj, ogień jest przyjacielem tych, którzy go szanują.